Wymień sporty, w których gra się piłką. Igor?
Piłka nożna.
Za 25.
Koszykówka.
Za 10.
Siatkówka.
Za 15.
Piłka ręczna.
Za 20.
Tenis.
Za 5. Wszystkie punkty lecą do Igora.
Ja pierdzie.
<laughs> Easy, easy runda.
Wymień sporty lekkoatletyczne. Patryk, chyba byłeś pierwszy.
Tak jest.
Bieg na 100 metrów.
Biegi za 25.
No dobra, to tak. Skok w dal.
Za 15.
Rzut młotem.
Pierwszy X.
Rzut dyskiem.
Drugi X. Igor Narada.
Co ty gadasz? Skok o tyczce.
Nie zaliczam. Igor?
Skok wzwyż.
Za 20.
Ja!
<laughs>
Za 5 pchnięcie kulą. Za 10 byłeś blisko, Patryk. Rzut, ale oszczepem. Pozycje w drużynie siatkarskiej. Patryk.
Rozgrywający.
Za 15.
Okej, czyli przyjmujący.
Za 20 Igor odpowiada.
Atakujący.
Za 25.
Libero.
Za 10.
Jeszcze jeden, tak? Przyjmujący, rozgrywający, atakujący, libero. Co jest jeszcze?
Pierwszy X strata czasu.
Czekaj, co jest jeszcze? Rezerwowy?
Drugi X. Patryk Narada.
No czekaj, atakujący, przyjmujący, libero, rozgrywający.
Trzeci X strata czasu. Patryk odpowiada?
Środkowy, kurwa!
Środkowy!
Nie!
Nie!
Kurwa!
Ale S!